M N H. Fabryka zbrojeniowa trzeciej Rzeszy, składająca pojazdy gąsienicowe dla niemieckiego Wehrmachtu. Swoją działalność rozpoczyna według różnych źródeł kolejno w trzydziestym siódmym i w trzydziestym dziewiątym roku. Lecz można przyjąć za wysoce prawdopodobne, że nastąpiło to na przełomie czerwca i lipca trzydziestego dziewiątego roku, tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej. Odkrycie ognia przez ludzi pozwoliło im zmieniać kształt stali. W przypadku wojen stal zmieniano w maszyny, które niosły śmierć. Od małych pocisków po wielkie czołgi. Ogień, który dla człowieka z jednej strony jest wielkim darem, z drugiej strony w dużym stopniu z jego działalności niesie wielkie zniszczenie. Zapraszam Was na krótką opowieść o Maschinenfabrik Niedersachsen Hannover. Ja nazywam się Krzysztof, a znajdujesz się na kanale Krzysztof Fidler Podróże dla pasji. Jeśli podobają Ci się moje materiały, zostaw łapkę, komentuj oraz subskrybuj kanał. No to zaczynamy. Wbrew staraniom i nadziei N S D A P nigdy nie osiągnęła w wolnych wyborach większości, by mogła samodzielnie stworzyć rząd. Dlatego po wielu perypetiach Hindenburg zdecydował się oddać władzę w ręce Adolfa Hitlera. Dlaczego tak zrobił? Był zapewniany, że Adolfa Hitlera uda utrzymać się w ryzach. Jednakże Adolf Hitler był bardzo sprytnym politykiem. Na przełomie czerwca i lipca trzydziestego dziewiątego roku Maschinenfabrik Niedersachsen Hannover zaczyna produkcję takich S D K F Z-ów dwieście pięćdziesiąt jeden. Zresztą będzie głównym dostawcą podwozi do tych transporterów aż do października czterdziestego czwartego roku. Ale w tym miejscu wypadałoby się zastanowić, dlaczego mimo powstania Ligi Narodów po pierwszej wojnie światowej, mimo ograniczeń nałożonych na Niemcy za sprawą Traktatu Wersalskiego, Niemcy na przełomie czerwca i lipca zaczynają produkcję w fabryce zbrojeniowej. Otóż nie było to już pierwsze pogwałcenie traktatu. Jawne zbrojenie Niemiec od marca trzydziestego piątego roku. W tym samym miesiącu rok później Adolf Hitler wysłał Wehrmacht do zdemilitaryzowanej Nadrenii. Gdy tutaj mogłoby się wydawać, że Trzecia Rzesza próbuje odzyskać tylko to, co niemieckie, Wehrmacht na pomoc generałowi Franco zostaje wysłany do Hiszpanii, gdzie żołnierze w warunkach bojowych mogą sprawdzić nową taktykę prowadzenia wojny. Dla nielicznych tylko oznaczało to, że Rzesza szykuje się do wojny. Następnie zostaje podpisany Pakt Osi, potem Anschluss dwunastego marca trzydziestego ósmego roku oraz we wrześniu tego roku słynna konferencja w Monachium, na której przywódcy europejskich mocarstw Francji i Wielkiej Brytanii zdecydowali o oddaniu Sudetów w ręce trzeciej Rzeszy. Słynne M N H składało się tak jakby z trzech różnych fabryk. Pierwsza to Eisenwerke Wulfel, kolejna Maschinenfabrik Laatzen, gdzie dziś znajduje się Luftfahr Muzeum Laatzen, i zakłady w Linden. To właśnie w Linden produkowane były słynne Pantery, Panzerkampfwagen fünf. Aczkolwiek Pantery były produkowane dopiero od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w M N H. Co więc działo się w tej fabryce wcześniej? Na samym początku zaczęto produkować oczywiście te S D K F Z dwieście pięćdziesiąt jeden, podwozia do nich, różne części, części zamienne, ale nie tylko. Panzer trójki, Panzer czwórki, sztugi, czy jak to woli sztuchy, trzy, S D K F Z dziesięć, czyli lekki ciągnik artyleryjski, czy słynny S D K F Z dziewięć, czyli FAMO, osiemnastotonowy ciągnik artyleryjski, który miał holować takie tygrysy. Jednakże nie sprawdził się w tej roli. S D K F Z dziewięć Famo mógł holować czołgi lżejsze, jak Panzer jeden, Panzer dwa, trzy czy Sztugi. Pantery nie były produkowane tylko i wyłącznie w M N H. Produkowała je również taka firma jak Daimler-Benz czy M A N. Jednakże dość sporo Panter wyprodukowanych zostało w M N H, bo aż trzydzieści procent z sześciu tysięcy wyprodukowanych sztuk jest produkcji M N H. Po wypowiedzeniu wojny Niemcom przez rządy Francji i Wielkiej Brytanii nad niemieckie miasta lecą alianckie samoloty. Jednakże w lukach zamiast bomb mają ulotki. We wrześniu, podczas gdy polscy kawalerzyści dzielnie szarżowali na czołgi wyprodukowane między innymi w M N H, alianci bombardowali niemieckie miasta ulotkami. Dziś w dawnym jednym z oddziałów Maschinenfabrik Niedersachsen Hannover znajduje się muzeum. Muzeum, w którym królują głównie samoloty i to nie wojenne. Ale są tam również takie rodzynki jak brytyjski Spitfire czy niemiecki Messerschmitt B F sto dziewięć. Lecz to nie wszystko. Zobaczymy tam wiele drobnych rzeczy z epoki, jak odznaczenia czy kubek podpisany przez słynną niemiecką pilot-oblatywacz Hannę Reitsch. Po duże rzeczy, jak silniki samolotowe czy flak osiem osiem centymetra. Możemy również zobaczyć Kübelwagena typ osiemdziesiąt dwa, umalowanego w barwy Afrika Korps, czy wagon dowodzenia tego afrykańskiego korpusu, w którym miał siedzieć sam feldmarszałek Rommel.
Pod koniec wojny Maschinenfabrik Niedersachsen Hannover była już szóstą co do wielkości fabryką zbrojeniową Rzeszy. Jednakże jak sprawną i jak dobrze zorganizowaną, jak dobrze poukładaną fabryką była, świadczy chociażby fakt, że Panzer trzy, Panzer cztery i Sztuga trzeciego produkowano równocześnie. czternastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nad hanowerskim niebem znowu pojawiają się alianckie samoloty. Jednakże tym razem zamiast ulotek mają już w swoich lukach bomby. Zrzucają je oni, co na dwa dni wyłącza fabrykę M N H z użytku. Jednakże uszkodzenia zakładów Maschinenfabrik Niedersachsen Hannover udaje się naprawić po dwóch dniach. Od szesnastego dalej produkuje ona Pantery i Jagdpantery. siedemnastego i dwudziestego piątego marca mają miejsce dwa kolejne, jednakże małe naloty. Nie powodują one żadnych uszkodzeń na terenie zakładów. dwudziestego ósmego marca nalot jest już tak duży, że całkowicie pozbawia fabrykę dostaw energii elektrycznej i gazu. Jak wspomina były pracownik zakładów, fabryka była już niezdolna do produkcji Panter czy Jagdpanterów, co widzimy na załączonym zdjęciu, które zostało zrobione przez brytyjski personel po wyzwoleniu. Kilka sztuk, które były już w większości złożone, postanowiono jeszcze złożyć ręcznie. Na zdjęciu zrobionym przez Brytyjczyków dokładnie widać pięć pojazdów Jagdpanther bez działa, a w prawym dolnym rogu nieskończoną Panterę bez wieży. Widać również kilka silników do tych pojazdów i inne części, jak na przykład koła z ogumieniem, zapewne produkowane przez firmę Continental, która do dziś produkuje opony w Hanowerze. Pojazdy ze zdjęcia zostały złożone w celu przeprowadzenia testów. W ciągu dziewięciu miesięcy Brytyjczycy skompletowali w sumie dziewięć Panter i dwanaście Jagdpanterów. Testy miały na celu porównanie niemieckiego sprzętu do brytyjskiego. Dziś jedną Jagdpanterę z tej powojennej wersji możemy zobaczyć w muzeum w Bovington.
Oczywiście jeśli jest nazistowska fabryka, to są również pracownicy przymusowi i więźniowie obozów. Na miejscu jednego z podobozów wybudowano nowoczesne osiedle i nie ma, podobnie jak w przypadku M N H, już śladu, aczkolwiek ustawiono tam pamiątkową tablicę. Możemy się domyśleć, że tak jak w wielu przypadkach, tak i tutaj niemieccy dygnitarze próbowali przenieść produkcję pod ziemię. W asfaltowym tunelu Achlem jeden miała produkować firma Continental, a M N H w tunelu Achlem dwa. Fabrykę wyzwoliła dziewiąta Armia Amerykańska, a została ona w brytyjskiej strefie okupacyjnej i to na mocy ich działań na przełomie czterdziestego szóstego i czterdziestego siódmego roku została w bardzo dużym stopniu rozebrana. Tak więc kończy się los zbrojeniowej fabryki trzeciej Rzeszy M N H. Tu żegnam się z wami i do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam serdecznie, Krzysztof Fidler.